Siemano, spano, tutaj kolejny odcineczek. W sumie nie kolejny odcineczek, bo jest nowa seria. Właśnie będzie nowa seria z Minecrafta. No i tutaj już sobie zacznijmy może. Tak, widzicie, szybki wstęp. No i ja tutaj sobie stworzyłem już taki początkowy świat, tutaj patrzyłem, ale nic nie grałem. Więc może być całkiem śmiesznie. Już jak zrespiłem się wcześniej, jak tworzyłem ten świat, nazywałem go, to ja już od razu zauważyłem, jakiegoś farta tutaj jest, pillagerowie, tam jeszcze portal, że tam chyba coś widziałem wcześniej, więc może być nawet śmiesznie, tak sensownie, <laughs> hehehe, tak. Dużo kurczaków jest, co może je pozbierajmy. No i zachęcam do zalajkowania i zasubskrybowania kanału. A tymczasem jeszcze wam powiem taką jedną rzecz, że ja sobie korzystam z takiej darmowej wersji Minecrafta, z przeglądarki T-Launcher, jakoś za darmo. I niestety nie ma jeszcze 1.17, tutaj jest tylko 1.15, więc trochę słabo. Mam nadzieję, że dodadzą tą nową wersję na T-Launchera. Na tą nową wersję, na tą darmową wersję z Javy. No. Ale nie co jeszcze ten Jezu. Ja nie, uciekać, uciekać! I co tu się dzieje? Już na samym starcie takie rzeczy. Nie no, ja nie mogę. Jak będę bardziej uzbrojony, to tu przyjdę, koledzy. Ojeju. Nie chcę tam wpadać. Okej, chyba bym przestał gonić. Mam taką nadzieję. Co tu się dzieje na tym świecie? Już na samym starcie. Takie rzeczy. Ojeju, ojeju. No dobra. O, jeszcze kolejny. O, jeszcze siema, gościu. Zabijmy go, bo mnie tu będzie przeszkadzać. Jeszcze fire aspect ma ten mieczyk, więc jest mocny. Dobra. Okej. <laughs> Już mam złego omena. Już w samym starcie serii. Już mam złego omena. Trzeba by po jakieś drewno pójść. Tak sobie tam zejdziemy, żelazo wykupiamy i będzie dobrze. Wow, dobra. Kolejny kanion. Jezu, ile tych tutaj kanionów jest. Jeszcze kolejna jakaś ogromna dziura, jaskinia. Co tu się dzieje? Dobra, przestańmy tak spadać z wysokości, bo zaraz zginiemy. Jeżeli to się przyjmie wam seria na kanale, to po survivalu. No ja sobie spróbuję zrobić wyzwanie hardcora, co o tym myślicie? Dajcie w komentarzu znać. Sobie tutaj będziemy trochę porobimy sobie rzeczy.
No. Okej. Dobra, chyba nam tyle wystarczy drewna. Troszkę, no. A dobra. Crafting. Patykę. Patykę, no i kopiemy tą motykę. Hehe. Dobra. No i chodźmy do którejś z tych cave'ów, bo to naprawdę mam wartę jakiegoś, że tu ta wieża pillagerów, tam właśnie ten portal, że tam z tyłu coś widziałem, jak patrzyłem, bo się tylko tutaj rozejrzałem, kiedy robiłem ten świat, nic tu nie grałem, tylko się rozejrzałem. Wow. Ojej, tam jeszcze Baśka jest. Dobra, to tam nie idziemy. Może sobie pójdziemy do tego oświetlonego klifu. Na przykład do tego. Chyba on będzie dobrą opcją. Hej, dobra, <laughs> zróbmy sobie może piecyk, bo ja się czuję niepewnie. Tak chodząc z małą ilością serduszek. Opiekamy sobie tutaj rzeczy trochę. Dobra. Lecimy. Czekajcie, to nie tak. Jeszcze mi jednego kobla brakuje, czego mam takiego pecha. Zawsze mam jakiegoś pecha. Się nie dziwię samego siebie, jak mam takiego pecha. Dobra. Teraz jeszcze to wykopiemy, że kilof zrobić i idziemy tam po żelazo, bo tam widziałem na dole. Dobra. I schodzimy. W sumie wyjmijmy na razie to. Tu widzę węgiel, nie będziemy marnować drewna. O. Okej. Zjedzmy sobie. Co by tutaj <laughs> zrobić? Nie, czekaj. To nie tak miało wyglądać. Nie, jestem na krańcu życia. Błagam, nie róbcie mi tego, nie zabijajcie mnie. Jeszcze żeby tu pillager jakiś spadł, to by był na serio pech. Ile na jakim poziomie ja mam trudność? Weźmy sobie na normal. Nie będzie tak dla mnie łatwo. Nie będzie tak łatwo. Dobra. Jeszcze tu jest taki... Tak, jest. Jest żelazo. Jest żelazo.
Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. O, a jakbyście się pytali, kiedy odcinek z Undertale'a, bo w końcu już dawno nie było tej mojej serii, to będzie... Jak będzie kolejny odcinek, to właśnie będzie z Undertale'a. Więc przygotujcie się. Okej. Sobie trochę pokopmy jeszcze. Ile tego węgla, ojeju. W sumie dobrze. <laughs> Więcej węgla, więcej zabawy. Dobra. Już chyba jesteśmy gotowi. A tu jest moje stanowisko pracy. Upieczone. Teraz wsadzamy żelazko. I musimy się podleczyć. Lecz się, błagam. Serduszka, no. O, nareszcie. Ale to pół, bo sobie żartujecie. Dobra. Teraz sobie w sumie teraz sobie tarczę zrobię. Nie, nie mam, nie mogę zrobić tarczy, bo nie mam. Tak, nie mam materiałów na patyki, wszystko wydałem. Jestem najgorszy. Sobie zaraz zrobimy budki. W sumie po co mi budki, jak już mam jedno, dobra. To hełmik. <laughs> Albo wiecie co? To sobie zostawię, zrobię sobie na serio budki. Bo jak będę szedł do piekła, to teraz się przydają budki, złote rzeczy, żeby nas pigliny nie atakowały. Tak, tak, wiem trochę o Minecrafcie, nie jestem takim debilem. Okej. Okej. Dobra, szybciej się róbcie. Okej. Czyli już tutaj będzie hełmik.
Dobra, wiecie co? Później poprzepalamy, nie chce mi się tutaj siedzieć. Już mi się życie zregenerowało, to tym bardziej. Teraz sobie w sumie... Ile mam? Aha, jedno żelazo. Nieważne. Chciałem sobie zrobić mieczyk żelazny, bo ten złoty to jest nic. To jest kompletnie nic. On zadaje tyle samo co drewniany. Dlaczego zrobili w Minecrafcie, że złoto jest taki słabe? Dobra. I teraz się uda... Czego? Czego tu leży? Ktoś zabił biedną ośmiorniczkę. Czekaj, jak ona się nazywała? Kałamarnicę. Ale dlaczego zabiliście biedną kałamarnicę? Czy ona sama się zabiła, po prostu popełniła samobójstwo? O nie! Czekajcie, zaraz noc będzie. Up. Musimy sobie zrobić pochodnie. Rozświetlać tu trochę. Chwila, czekaj. A dobra, mam jeszcze pacyki, dobra. Będziemy żyć, będziemy żyć. Znaczy mam taką nadzieję. Poświetlam tu trochę, żeby się potwory żadne... Nie. Jak chcę poświetleć, żeby się potwory nie rozpiły, to muszą być jakieś potwory, bo tam jakieś jaskini są. Jaskinie. Jaskinie. Jakie jaskini? Dobra. My tutaj nie ma co oświetlać, bo tutaj już jest lawa. Więc jest dobrze, jest dobrze. Żelazko sobie weźmy. Czego ta woda mnie wkurza, halo. Woda. Przestań mnie wkurzać. Okej. Mamy to. Sobie wyrojmy taką dziurkę. Się noc robi. Nie mam łóżka. Dlaczego ja akurat teraz nie mam łóżka? Ja tego nienawidzę. Najgorsza rzecz na świecie. Dobra, lecimy. Tu, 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 tu. No i postawmy sobie te rzeczy. Tego nie. Nie chcę dirta, nie jestem nubem. Dobra. Mam dwa te. W sumie nie, czekajcie. No dobra, <laughs> nieważne. No i co? No i czekamy. Pójdziemy sobie jeszcze. Nie, dobra, ogórek się zrespi, to może lepiej nie. Może lepiej nie. Dobra. I tak można żyć. I tak można żyć. Tak.
<clears throat> To niech się to tutaj poprzepala i będzie gitas. O, wiaderko sobie mogę zrobić. No. Wiaderko się może przydać. I miecz lepszy. Chwilę, z czego ja mam miecz zrobić, jak wszystkie patyki wydałem? Jestem najgorszy. Dobra, więc szybciej się przepalać. Widzowie się niecierpliwią. Słyszałeś? Słyszałeś? Widzowie się niecierpliwią. Hmm? Może lepiej nie. Żeby jakiś creeper nam tu nie wybuchł. Bo teraz w ogóle moby są 100 razy silniejsze niż kiedyś to było. Grażyna, kiedyś to było. A teraz nie ma. Już mamy rajdki. Kurde, na zbroję nie starczy. A zbroję miałem tutaj chyba po 8 obrony. Aj, ale nie szkodzi. Zrobimy sobie kill off jeszcze. A no tak, nie zrobimy kill offa. Nie mamy tego. Nie mamy patyków. Musimy tutaj czekać do rana. To za życie. Pum, prum, pum, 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 pum. Pum, prum, pum, pum. D. Okej. Okay. Hop, hop, jest tu kto? Halo? Jest tu kto? Nie spadajcie na mnie z góry, proszę. Żelazo. Okej. Droga chyba jest wolna. Okej. Dobra. Chyba uda nam się to zabrać. Jeszcze tam coś widzę. Żelazo jakieś. Tylko boję się, że tutaj coś może być. Są kto? Nie ma. Jak nie ma? Jak nie ma, to niech tak zostanie.
Super buduje. Naprawdę sensowny, najlepszy inżynier wszechczasów. Hop, hop, jest tu ktoś? Halo? Halo, jakie to duże, dobra. Wracam. Tutaj na pewno coś będzie, skoro to takie duże. A tutaj? To jest jakaś mała jaskinia? Mam taką nadzieję. Ogórek! Siema. Siema, Piotrek. A! Górazie przeklęty. Przestraszyłeś mnie. Chodź tu. Chodź tu. Aha. Iść nie umiesz? No halo, zrobiłem ci wejście, wchodź. Ci mógł walnąć. Dobra, udało się. Pozbyliśmy się zagrożenia. To co, idziemy tam? Czekaj. Nie chciałem wełny zużywać, chciałem... Wełna na łóżko przyda. To jest głębokie. Nie gadaj, że... Tak, Baśka, dobra. Wiedziałem, że to coś będzie. Wiedziałem o tym. Dobra, ale tam jest bezpiecznie, to możemy tam sobie normalnie pójść. Pozbierać żelazko. No, więc jest dobrze, jest dobrze. Okej. Dużo tego żelaza, no jakieś fajne złoże. Weźmy też trochę węgla ze sobą. Okej. <coughs> Przepraszam, ale taki lekki kaszel mam. Więc mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, jak będę tak czasami kaszleć. Okej. Jeszcze jest trochę, jest jeszcze żelazo? Gdzieś tutaj na przykład jest. Dobra, już mamy dużo tego żelaza i dużo.
Jest jeszcze żelazo gdzieś? Tutaj, ale tutaj się czuję tak niepewnie. Nie lubię takich dużych jaskiń. A i to prowadzi na zewnątrz. Jeszcze tutaj coś jest. Dobra. A tu... Jezu, się przestraszyłem. Nie! Ogórek? Aha, chodź tu. Nie wejdziecie tu. I co teraz? Jestem lepszy, jestem bystrzejszy. Czy tutaj barykadę? Teraz mi się kilo zniszczy. To może tym kopmy. No. Nie wyjdziecie stąd teraz. Jesteście moimi niewolnikami. No. I siedzieć tam. No, przymówiłem nie respić się tutaj, tylko tam. A ci co robią? Na odwrót. Dobra, zabiłem go. Chyba, że stąd przylazł. Chyba stąd. Znowu takie długie kopalnie. Jak ja tego nienawidzę. Co jest? Ile to się ciągnie? Aż mi się pochodnie skończyły. Wychodzę stąd, jeśli ja już was nie lubię. Wykopmy sobie żelazo, wróćmy do bazy. No i chyba na tym będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, bo już trwa ponad 20 minut. A akurat jest dzień, co jest dobrze. Ile ta jest? Jezu no! Przestańcie mnie tak straszyć. Dobra. Jestem w domu? Ja jestem w domu. Jest dobrze. Wszystko dobrze.
Teraz sobie to przepalmy. No i to chyba na tyle z dzisiejszego odcinka. Jeżeli będziecie chcieli kolejny odcineczek, napiszcie w komentarzu. Z Minecrafta oczywiście. Następny odcinek się pojawi z Undertale'a, więc czekajcie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Do widzenia.